Siemanko, siemanko, to jest tylko teścik, tylko po to, żeby sprawdzić, jak działa, gdy mówię normalnie, a gdy mówię tak jak zawsze, czyli trochę unoszę głos i mówię troszkę głośniej. Jestem ciekawa, jak będzie się nagrywało na tym nowym mikrofonie. Mam nadzieję, że nikt nie wyjdzie na balkon, bo mam odsłoniętą firanę i tak idealnie siedzę, że widzę inne mieszkania naprzeciwko. Mam nadzieję, że nikt nie będzie akurat patrzył na mnie, bo będę się czuła głupio. Siemanko, siemanko, bonjour, witam serdecznie na moim kanale, a dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym i pewnie nie ostatnim haulem z Temu. Właśnie zauważyłam coś, co muszę sobie jeszcze przynieść, ale to za chwilę, jak będę robiła przerwę, żeby nie wstawać, bo wstawanie jest męczące w moim przypadku. I nie wiem, od czego zacząć. Zacznijmy od dużych rzeczy, których jeszcze nie rozpakowałam. Pierwszą rzeczą, którą zamówiłam i zamówiłam ją z myślą o moim psiaku, który ma problem ze wstawaniem i z chodzeniem tak na śliskich powierzchniach. Mam parkiet w całym mieszkaniu. Tak, właśnie sobie poprawiam nowe kolczyczki, o których też opowiem <laughs> to później, bo jakoś tak czuję się jeszcze niepewnie z nimi. Dobra, wróćmy do tego, o czym mówiłam. A mianowicie takie puzzle zamówiłam, które jeszcze nie rozpakowałam, ponieważ docelowo chcę je rozpakować na nowym mieszkaniu, a że w tym zostajemy już niedługo, chociaż nie wiem, może je rozpakuję, może nie, zobaczymy, bo póki co mój psiak ma się dużo lepiej, nie ma już problemów ze wstawaniem nawet z podłogi, co jest dla mnie, oh my god, jaka ulga. I ma rozłożoną matę z jogi przy swoim legowisku, na które właśnie patrzę, więc nie ma potrzeby, żeby teraz w tym momencie to robić, a jeżeli nie wykorzystam ich dla psiaka w nowym mieszkaniu, to myślę, że dam je do mojej sypialni. Tak, na nowym mieszkaniu, którego nadal nie mam. <laughs> Nie dzisiaj o tym, nie dzisiaj o tym. Dobrze, przejdźmy do kolejnej rzeczy, której jeszcze nie rozpakowałam, bo również jest na nowe mieszkanie, ale teraz ją rozpakuję. Jest to nowa wycieraczka. Oh my god, jaka wielka. Ogólnie kupiłam ją, bo chciałam ją, bo wydawało mi się, że ona jest 3D. Niestety nie jest. Zrobię wam potem przebitkę. Ale jest okej. Myślę, że takie na start będzie ok, a następną wycieraczkę już kupię bardziej porządną, bo ona oczywiście nie była jakaś mega porządna, nawet nie wiem, ile kosztowała, pewnie z 2 franki, więc niedużo. I to jest takich rzeczy na nowe mieszkanie. Kolejną rzeczą, którą również kupiłam z myślą o przeprowadzce, są takie pojemniki, których jeszcze również nie otwarłam, ponieważ jeszcze nie wzięłam się za sprzątanie i za odgracanie mieszkania. Są to pojemniki na ubrania, a myślałam, że będą większe. Właśnie planuję sobie jeszcze zamówić takie duże, ale to też już jak będę na nowym mieszkaniu. Tu jakąś drobnicę pochowam. Są takie dwa. Nie było to drogie, chciałam zobaczyć, jak to wygląda i I właśnie takie rzeczy planuję zamawiać na Temu, które będą mi pomagać w organizacji mieszkania, w porządkowaniu i tak dalej, i tak dalej. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, już nie z myślą o przeprowadzce, a o moim normalnym, codziennym funkcjonowaniu, to do prania butów. I to podpatrzyłam u Enjoyment. I tu ma w środku takie, jak są zrobione dywaniki że ma to wygadać się nie mogę. Ogólnie idea jest taka, że jak wrzucę tu buty, to nie będą trzaskać po bębnie czy po suszarce. I dzięki tym właśnie wypustkom, które są w takich dywanikach, tylko one nie są gumowe, tylko są materiałowe, to chciałam powiedzieć, to właśnie one będą amortyzować te uderzenia. I dzisiaj będę pierwszy raz prała moje klapki w tym, bo chcę zobaczyć, jak to będzie słychać. <laughs> Jestem bardzo ciekawa. A co do klapek, to kupiłam sobie również klapuszki, japoneczki, takie napompowane. Oglądałam parę TikToków, jak one są robione. I ja mam moje kroksy, które sobie zamówiłam, jak się tu wprowadziliśmy, z materiałem. Materiał już jest zjechany i ja nie lubię ogólnie klapek, ja wolę japonki i zdecydowanie bardziej wolę japonki. Co do tych japonek, to one nie są zbyt dobrze wyprofilowane. Jak się w nich chodzi, to noga troszkę mi ucieka, tak jakby bardziej w tą stronę, <laughs> tu, do środka. Ale myślę, że jak się w nich będzie chodziło dużo i one się w końcu wypłaszczą, rozchodzą, to dopasują się w końcu do kształtu stopy i będą mega wygodne, bo ja tak zawsze miałam, że wszystkie japonki na początku, no okej, gdzieś ta noga mi troszkę ucieka, a potem jak już są takie rozplaściałe, to wtedy jest wygodniej. I jeżeli chodzi dalej o buty, no to do suszenia butów, bo chciałabym przestać suszyć je w suszarce, ponieważ kilka butów przez to rozkleiłam. Nie wiem, czy przez pranie, czy przez suszenie, ale do suszenia butów, czy nawet dzieci jak przyjdą w mokrych, to będzie łatwiej wysuszyć i mam takie dwa. Co dla dzieci, to jeszcze do składania ubrań dla młodych. I jeden młody jest bardzo zainteresowany składaniem, bardzo mu się to podobało i już wykorzystywał i poskładał 30 koszulek w 5 minut, był mega zadowolony. Szkoda, że nie ma takich do majtek i do skarpetek jeszcze, <laughs> bo wtedy moje dzieciaki by jeszcze chętniej składały swoje ubrania. Także to. Co jeszcze zamówiłam? Szczotka do włosów. Tak, gigant szczotka do włosów. Myślałam, że ona jest mniejsza, jest mega wygodna, jest fajnie wyprofilowana. Ogólnie ją kupiłam po to, bo mi się trochę kręcą włosy, że z nadzieją, że kiedyś wrócę do kręcenia i będę sobie na tym zawijała te kręciołki. We will see, zobaczymy. Póki co jest fajna, jest mocna i jest duża i uwielbiam ją do drapania włosów, do wdrapania głowy. Ogólnie, jeżeli chodzi o włosy, to mój szampon, ten drogi, za 15 franków prawie, Działa. I jestem pod wrażeniem tego, jak on działa, że faktycznie nie swędzi mnie głowa i łupież się zmniejszył. I jest mega wydajny. I nie trzeba dużo, żeby się dobrze spienił, co jest też dla mnie mocno istotne. Jak już widzieliście wcześniej na zapowiedzi, kupiłam sobie mikrofon, który właśnie tu jest. Przetestowałam go, próbowałam go połączyć przez Bluetooth, w sensie myślałam, że on będzie się łączył z telefonem, ale okazuje się, że on łapie po prostu po włączeniu tego dzyndzla do telefonu, on już po prostu łapie dźwięk i nagrałam taki dźwięk, jak poszłam do drugiego pokoju. Boże, jaka to super! Mogę teraz gadać na odległość i będziecie mnie normalnie słyszeć. No, jestem z siebie dumna. A kosztował chyba 4 franki, więc no mega dużo. Pewnie nie jest to najlepszej jakości mikrofon, na pewno, ale przynajmniej już jest coś i mega mi daje frajdę. Jeżeli chodzi jeszcze o takie elektroniczne rzeczy, to bodajże Sylwia z Kolorowe Love powiedziała, że przy każdym zamówieniu z Temu zamawia kable. I ja również postanowiłam zamówić 3-metrowy kabel 2 razy C do komputera, ponieważ mój komputer, albo moja ładowarka, albo prąd w Szwajcarii, nie wiem, spala mi inne kable. Miałam kabel z Apple'a, za który zapłaciłam 40 franków? No, chyba tak. Mniejsza z tym. I spalił mi się po 2 dniach. Kupiłam najtańszy kabel w Millerze tutaj za 4 franki, taki króciutki, po prostu żeby ładowało coś, bo nie mogłam ładować laptopa. To działał, dopóki mi dziecko go nie popsuło, <laughs> bo wyrwało mi te srebrne. A potem kupiłam jeszcze 2, no i postanowiłam zamówić. I też żałuję, że nie zamówiłam kilka sztuk, bo następnym razem zamówię nie dość, że kilka sztuk, nie dość, że on jest materiałowy, w sensie no nie jest to gumowe, więc łatwiej się nim operuje. Jest w różnych długościach i w różnych kolorach. Więc super, bardzo mi się podoba ten zakup i myślę, że faktycznie przy każdym zamówieniu będę zamawiała kable, bo to jest coś, co się niszczy, dzieci mi niszczą i się przyda, zawsze się przyda. Poza tym ładnie wyglądają. Z takich innych duperałek to zamówiłam jeszcze taką przyczepkę do telefonu z wypustkami. Bardzo mocno trzyma. Z myślą o tym, że jak będę nagrywała w kuchni, bo ja zawsze jak w kuchni nagrywam, to daję telefon na okno i on troszkę jest za nisko. Chciałabym, żeby był troszkę wyżej. No i to super trzyma. Super trzyma na takich płaskich powierzchniach typu lustro, szyba, ekstra. Bardzo mi się to podoba, też kosztowało 1 frank. Z takich innych to kupiłam takie wygłuszające słuchawki, zatyczki do uszów bardziej bym powiedziała. No i faktycznie działa. Coś tam działa. Kupiłam je z myślą o sobie, ale kupiłam też dzieciom. Kupiłam je z myślą o sobie, bo czasami jak jeżdżę autobusem i nie mam swoich słuchawek, poza tym moje słuchawki są już zepsute i harczą, ale czasami ich zapomnę i to jest coś, co chcę mieć zawsze pod ręką. Kupię sobie też kilka par i żeby wrzucać w różne torebki żeby mieć na wszelki wypadek, bo ja jestem wrażliwa na dźwięki i one działają, po prostu lekko wygłuszają i to jest dla mnie wystarczające. I fajnie wyglądają, bo mają kolor. Kupiłam troszkę biżuterii do uszu, ale to Wam zrobię przebitki albo wrzucę zdjęcia, które zamówiłam. Takie, które nie są do przebijania. Też tam są takie, co ja mam dziurki w uszach, ale nie lubię nosić, bo mnie swędzą. Więc kupiłam sobie takie ala nausznice do nakładania na uszy, tak samo jak zakupiłam do nosa kilka sztuk, takie, no, gdzie nie trzeba mieć dziurki, tylko się po prostu je wkłada, żeby sobie potestować, jak się z tym czuję i myślę, że to jest super opcja. Bardzo mi wygodne są te z boku, te muszę mieć mniejsze, na pewno muszę mieć mniejszy, bo mi się nie podoba, że jest on taki duży, bo jak one są niżej, to to średnio wygląda, nie wiem, czy będzie widać, bo z daleka one są bardzo delikatne i nie podoba mi się, że on tak bardzo mocno jest duży i chciałabym mniejszy. Także to i kupiłam sobie takie naklejki do butów, żeby zakleić obdarte pięty, ale myślę, że muszę kupić nowe buty po prostu, bo moje obecne buty są zdarte już w środku po całości. Dobra, to i zaraz opowiem Wam o moim nowym hobby, ale zanim to chwila przerwy, bo muszę się napić i chcę przynieść jeszcze dwie rzeczy, które zamówiłam. W sumie jedną, którą zamówiłam, drugą pokazać Wam, jak się sprawdza. I to wszystko chyba z tych rzeczy takich ważniejszych. Dobra. Przejrzałam sobie to, co nagrałam, bo muszę przerywać nagrywanie, bo mój telefon się nagrzewa, żeby mi nie skasował, żeby się troszkę ostudził i mam wrażenie, że ten mikrofon skrzeczy. Dajcie znać, czy również macie takie wrażenie, że ja na nim skrzeczę, w sensie, że ja. Ale to taki pierwszy na próbę. <laughs> Kolejną rzeczą, którą zamówiłam z Temu, jest Dremel. <laughs> Nie wiem, jak to się mówi poprawnie po polsku. Jest on do ładowania, nie na baterię. Ja poprzedni miałam na baterię, który nawet tu mam. I mogę Wam je porównać. Ten jest na baterię, na 4 baterie. I na takich najtańszych 4 bateriach on potrafi pół godziny działać. Ten działa troszkę krócej na ładowaniu, z 20 minut, ale jest dużo mocniejszy. Jest dużo mocniejszy i jest bardziej poręczny, bo jest mniejszy, więc można delikatniej nim się obchodzić i ma dużo mniejszy ten Dremel. Pewnie tu się da dokupić końcówkę, ale jest super, bo jest taki malutki. I zrobiłam wszystkie pazurki mojemu psiakowi. Już ma teraz wszystkie króciutkie pazurki. I jest mega wygodny. Robiłam to w sumie 3 dni, bo ja to wiecie, wszystko partiami robię.
Ładowałam, po dwa paznokcie robiłam, bo ona miała długie paznokcie i twarde, ona ma przede wszystkim bardzo twarde paznokcie. I tak na dwa paznokcie mi wystarczał. Na tylnych łapach potrafiłam całą łapę zrobić, bo tam są krótsze i cieńsze te pazurki, to potrafiłam całą łapę zrobić na jednym ładowaniu. No i ładował się gdzieś z pół godziny, godziny i mogłam dalej robić, no ale ja robiłam raz i potem wracałam na drugi dzień <laughs> do tego. Także to super się sprawdza i dostałam również do paznokci te końcówki, ale nie wiem, czy będę robiła, może pedicure, może, bo to wygodniej będzie robić, skórki opracowywać i zobaczymy, czy będę to wykorzystywała też do innych rzeczy. No i dużo nakładek dostawałam tych takich do zmiany, a to też łatwo kupić, to nie jest drogie. Okej, to teraz przejdźmy jeszcze nie do mojego nowego hobby, bo jest mi wstyd, że ja mam tyle rzeczy rozpoczętych, a nie realizuję ich. Mam rozpoczęte kolorowanki, które leżą obok mnie. Mam rozpoczęte diamenciki, które mój syn kontynuuje, w sensie on tam robi parę diamencików. Mam rozpoczęte szycie, do którego nie mogę usiąść i chciałabym namalować obraz. Teraz, kiedy dzieci nie ma, bo dzieci nie będzie przez tydzień, bo są na feriach u babci. I kupiłam sobie kolejną rzecz, ale o tym za chwilę, <laughs> bo jest mi wstyd. Jeżeli chodzi o ten powerbank, jest super, naprawdę jest super. Pokazuje, ile jest naładowanych, 13%. Szybko ładuje telefon, 1% nie równa się 1% w telefonie, ma troszkę większą pojemność. Szybko ładuje i ja jestem mega zadowolona i potrafię nim naładować i tablet, i słuchawki, no wszystko, wszystkie sprzęty. Także bardzo mi się to przydaje i wrzucam go teraz do plecaka. Jak poszłam na wycieczkę z dziećmi, to zapomniałam i leciałam na końcówce baterii. I myślę, że też zamówię sobie kilka takich powerbanków, bo naprawdę są ok. Jeszcze jakbym miała nowszy telefon, który by ładował poprzez położenie tylko na magnes tu, to byłoby idealnie. Ale to może kiedyś. Jeżeli chodzi o szczotkę czyszczącą, super jest, świetnie doczyszcza, nie trzeba się męczyć i czy się sprawdza? No póki co mi się sprawdza w takich małych rzeczach, ja się jeszcze nie wzięłam za duże porządki, więc nie jestem w stanie nic więcej o niej powiedzieć. Jeszcze ani razu jej nie ładowałam. Po pierwszym ładowaniu nie ładowałam jej ani razu, tak samo jak odkurzacza. Odkurzacz myślę, że powinnam częściej czyścić, bo jest to coś, czego nienawidzę robić, w sensie odkręcić i to wyczyścić. Wiem, że to można pod wodą robić, zostawić do wysuszenia, ale to jest coś, co mnie brzydzi okropnie, przeokrutnie i nienawidzę tego robić. Więc jeszcze tego nie robiłam, jeszcze się nie zapełnił.
Wykorzystuję go do takich drobnych rzeczy, albo mam takie miejsca, gdzie się sierść od psa kumuluje i tam sobie właśnie to zgarniam, czy tam jak mi się coś wysypie, super jest. Naprawdę jest super i dzieci też z tego chętnie korzystają. I jest trochę głośny, no ale to odkurzacz, no to co by się dziwić. I podobno da się przełożyć tą końcówkę na drugą stronę i będzie on dmuchał, ale jeszcze tego nie wykorzystałam ani razu, więc nie jestem w stanie nic o tym więcej powiedzieć. O kolczykach mówiłam, o tym mówiłam, no to zostaje mi już tylko ostatnia rzecz, czyli moje nowe hobby. A znaczy, jak się to mówi? Needle punch?
Needle punch.
Takie coś i będę chciała robić takie 3D różne rzeczy. I sobie kupiłam do tego odpowiednie sprzęty. Tu nie są wszystkie. Nie wiem, gdzie je położyłam. Gdzieś pewnie schowałam przed dziećmi, żeby mi dzieci tego nie ruszały i teraz muszę to znaleźć. Pewnie w szafie jest w sypialni. I to jest moje nowe hobby, które rozpocznę realizować w kolejnym, nie w następnym, tylko jeszcze następnym wideo. Ale o tym to już Wam pokażę. I marzy mi się robić takie 3D, Jezus, łaty, które mogę naszywać w różnych miejscach, czy dzieciom nawet na kolana, czy właśnie chciałabym sobie też taką wycieraczkę zrobić, taki dywanik. No, takie rzeczy mi się marzą, żeby robić. I kupiłam sobie oczywiście wszystko już do tego. Już mam wszystko, łącznie z materiałami do wyszywania, ale też widziałam, bo oczywiście już pooglądałam milion filmów na YouTubie, jak to robić, że można zrobić na zwykłych materiałach i taki mam plan na najbliższy czas. Ale tak jak mówię, jest mi wstyd, ponieważ mam rozpoczętych milion tematów, pomijając już fakt, że jeszcze nie zaczęłam z Polnisze Pierogi, który nadal siedzi mi bardzo mocno w głowie i chcę rozpocząć ten temat też po przeprowadzce, może po wakacjach, bo chciałabym się do niego dobrze przygotować, bo jest to temat, który mocno we mnie siedzi i który chciałabym rozprzestrzeniać. Więc jak widzicie, jest tych tematów sporo. A jeszcze <laughs> kamień, tak jest, widzę cię, moja figurka kamieniowa, że jeszcze kamień i malowanie kamieni. No to tych tematów, jak widzicie, jest sporo, sporo, sporo. Ja uwielbiam tworzyć, uwielbiam rzeczy kreatywne. Brakuje mi na to czasu i chciałabym codziennie chociaż 10 minut z jakimś tematem usiąść, ale o tym opowiem Wam już w następnym wideo i w następnym wideo przygotuję razem z Wami plan do przeprowadzki. A co do przeprowadzki, to wszystko będzie już w kolejnym wideo. A tymczasem dajcie znać w komentarzach, co Wy zamawiacie z Temu. Oglądam kilka osób regularnie i wiem, co one zamawiają, ale może ktoś, kogo nie oglądam, również tutaj trafia i również zamawia na Temu, to dajcie znać, co Wy zamawiacie. Możecie wrzucać linki, możecie wpisywać opisy. Ja myślę, że rozpoczęłam swoją przygodę z Temu na dobre. Kolejne zamówienie będę robiła już na nowym mieszkaniu, bo tak jak mówiłam, już nic nowego nie dokupuję. To jest koniec, to co przyszło i już nic, absolutnie nic nowego nie kupuję. Teraz jest czas pozbywania się rzeczy, a nie zakupywania. Także tak, dajcie znać, co wy kupujecie na Temu, a tymczasem ja kończę i widzimy się w kolejnym vlogu. Ciao, ciao!